Siemano, witam Was bardzo serdecznie. Czas na kolejny odcinek, gdzie Dawid zmierzy się z młodzieżowym zawodnikiem kadry. Tym razem U18. Siemano, Dawidku.
Dzień dobry.
Boisz się bardzo?
Nie. Ostatnio dobrze mi poszło nawet.
A miałem się pytać, dlaczego się nie boisz, ale sam wytłumaczyłeś.
Nawet.
Dzisiaj zawodnik ofensywny, techniczny,
Ofensywny bardzo.
obunożny.
Czytałem to na Transfermarkcie i się przestraszyłem.
<laughs> Trochę presji narzuciłem. Zaraz poznacie naszego gościa, ale zostawcie łapę w górę i pod spodem komentarz, a my się rozgrzewamy. W zasadzie ja nie, tylko chłopaki. Ja dzisiaj dobrze, także git.
I don't wanna, no, I don't wanna, I don't wanna keep playing with you, keep playing with you. I just wanna, yeah, I just wanna sustain with you. Play no games with you. You're the apple in my eye, my eye, eye, eye. Every time make you leave, make me cry. Meant to be, that's why it always feels on time. You'll forever be my purity in my eye.
Widzowie, poznajcie naszego dzisiejszego gościa, który będzie z Dawidem robił fajne rzeczy, mam nadzieję. Siema, Kuba.
Siemano.
Powiedz mi tak, żeby widzowie troszkę lepiej Cię poznali. No, formalność to musi być. W jakim klubie grasz?
W Legii Warszawa.
Wszyscy widzą. Gratuluję swoją drogą debiutu ostatnio w Ekstraklasie.
Dziękuję bardzo. Świeży, świeży jestem.
Świeżutko po debiucie wpadliśmy od razu. Powiedz mi tak, jaki jesteś rocznik?
2005.
0,5, czyli to jest 8.
18 lat mam.
Okej, i pozycja najczęściej?
Lewo skrzydłowy, prawy skrzydłowy, to obojętnie, obunożny jestem, więc na tej i na tej jest mi dobrze.
To jest ciekawe i tak rozmawialiśmy sobie o tej słabszej twojej nodze. Powiedziałeś, że kiedyś na obozie zacząłeś grać tą słabszą i się okazało, że nie jest słaba.
Tak. No, miałem naciągniętą pachwinę, no i cały obóz jakby kopałem tą lewą nogą i się przyzwyczaiła i zaczęła jakoś funkcjonować lepiej.
Kurczę, być obunożnym, ofensywnym zawodnikiem to jest mega atut. Jeszcze jedną rzecz chciałem zapytać, kiedy zacząłeś trenować piłkę?
Na mój pierwszy trening poszedłem w wieku 4 lat. Do trenera Adriana Sokołowskiego pamiętam i tak jakoś poszło, że spodobało mi się, no i do teraz gramy.
I tak zostałeś?
Tak zostałem, no.
Dobra, to mordki, w takim razie miłego oglądania Wam życzę, ja też będę razem z Wami w roli obserwatora. Przechodzimy do poprzeczek. Po 5 poprzeczek na głowę, mam nadzieję, że wpadnie. Powodzonka, zacznijmy.
Dzięki.
I don't wanna, no, I don't wanna, I don't wanna keep playing with you, keep playing.
Tutaj się gra 3 po 3?
3 po 3, no.
Tak?
Tutaj się graczy na wyjeździe jesteś, no się musisz...
A kurde, dobra. 3 po 3.
3 po 3.
Wybieraj.
Ty zaczynasz. Ty zaczynasz.
Ja zaczynam. Kurde, nie podoba mi się to nigdy. Dobrze, powodzonka.
<laughs> Powodzonka.
Dobra.
Siedzi? Nie.
No dobra. Nie będę się kłócił.
<laughs> Chciał kłócić.
Jest.
Nie. Ty, ale siatka górna wchodzi jak złoto.
A tam nie ma pół punkta?
Siedzi. Nie.
Ajajaj.
Kurde, trzeba zważać z siłą.
Za gola pół punkta.
Za styl dostanie. O, i wróci! Oj, oj, oj. Kiedyś mu tak wróciła 3 razy.
Przyda się, no przyda się. No dobra, zostanę w tym miejscu.
Ta kępka.
Jest.
Kurde, myślałem, że ona podleci tam jeszcze.
Nie.
Z lewej za 2.
Oho, <laughs> namówił.
Oho. <laughs>
Jak da z lewej.
Aj, za lekko.
Nie!
Ajajaj.
Podpuścił!
Podpuścił, podpuścił.
No bo trzeba zważyć siłą.
Dawid, dałeś się młodemu. No nie.
No to lecę.
Jeden do przebicia.
Ajajaj.
Z wiatrem to moc.
Była. Ta i GG. O, jeszcze wróci.
Autu nie ma.
Wróci.
Dziękuję.
Dziękuję. A chociaż nie, czekaj, czekaj. A dobra, nie wiem.
Aha, okej, że miałem...
Nie, wróciłaby, no.
Wróciłaby, uznał.
Dobra. Żeby nie było, że oszukałem, to teraz krzyżaka.
Jak Dawid się nie kłóci, to ja też nie. O.
Nie ma problemu. Cyk.
Ale jak dasz, to ja wracam do domu.
O.
O Jezu, dobrze, bo trolejbus już czekał.
Za mocno.
<laughs>
Ojej.
Nie? Jeszcze jedna.
A dasz z lewej?
Nie, ale też za dwa, tak? Czy nie?
No dobra, niech stracę.
O, ty, ale tyle. No nie, chyba.
No ja nie wiem, ja bym war zrobił jakiś.
Chyba siatka,
Czekaj, bo dużo mogę stracić teraz. <laughs>
chyba siatka. Myślałem, że płaczesz.
Nie, jeszcze nie. Przy
Po karnych
Pierwsza końc...
trzeciej.
będzie.
Po karnych będzie płacz. Przechodzimy do karnych 5 karniaczków. Strzelasz w klubie raczej czy nie?
No rzadko, rzadko.
Rzadko?
Rzadko strzelam. Znaczy w sumie to chyba ani razu nie strzelałem w Legii, ale po tych karnych może się to zmieni, mam nadzieję.
Po dzisiejszym odcinku będziemy wysyłać CV jak coś, którym będzie to wideo z załączonym obrazkiem, więc ja życzę powodzenia, samolot leci. Zobaczymy, czy Dawid też będzie latał zaraz. Idę na loże.
I don't wanna, no, I don't wanna, I don't wanna keep playing with you, keep playing.
Uuu, pewniaczek. Pewniaczek, boczna.
Gwizdek czy...
<laughs> Potężny gwizdek. <laughs>
Ciężkie, ciężkie, przyznaję.
Podoba mi się to.
Wzrok w lewo, czyli w lewo?
Trawcinka leci.
Okej.
Ale zaufał!
Zaufałem. Zaufałem.
Zaufał! <laughs>
Trzeba punktować. Dobra, żeby nie było teraz z lewej nogi, tak?
Z lewej w lewo.
Żeby było, że mam dwie nogi.
Z lewej? Czy krzyżak?
Nie, jeszcze chciałem poczekać.
O kurde. Czegoś daje boczne. Prawy górny nasz?
Czyli dobra, okej.
Z prawej.
Dobra. Gwizdek?
Proszę bardzo. Ciekawe, czy da. Aj, nie było góry, ale ładnie, mocno, fajnie.
Ale nie było góry, ale jest git.
5 na 5. Mi się podoba ten odcinek coraz bardziej. To jest bardzo trudne i istotne pytanie. Masz jakiś ulubiony klub zagraniczny?
Real Madryt.
O, popatrz, a dlaczego ogólnie? Czy...
Nie wiem, od małego jakoś tak mój tata zawsze za Realem był i też jestem za Realem.
I tak zostało po prostu.
I tak zostało.
A masz jakiegoś ulubionego zawodnika <laughs> Ale ofensywnego oprócz Cristiano chciałem powiedzieć, bo wiedziałem.
Cristiano Ronaldo. <laughs> A oprócz Cristiano? No to Mbappe. Mbappe mi się wydaje.
Kylian, tak?
No.
A co myślisz o Vinim na przykład, jeśli chodzi o dribbling?
Też fajny, też mi się podoba.
Też fajny. Nie najgorszy.
Nie najgorszy.
Tak pytam o dribbling, bo teraz czas na slalom, wjazd sam na sam, kończysz jak chcesz. Czy meczowo, czy bawisz się z nim. Have fun po prostu.
Nie no, weryfikację zrobimy, tutaj pokażemy, że to jest wysoki poziom, nie ma łatwo, nie? Widzę, że się rozgrzewa, ale nie ma chyba po co.
Trzymam kciuki. <laughs> Dawid, bo tu podpuszczane jest.
I don't wanna, no, I don't wanna, I don't wanna keep playing with you, keep playing.
Bez gwizdka, bawcie się po prostu.
Bez gwizdka?
O nie, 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 nie. Dawid.
<laughs> No. No to było meczowo, teraz się bawimy, tak czy nie?
Ty gorzej, ty kurde.
<laughs> Dobra, lecimy. Oj, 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 ale jest, jest, jest.
Dobrze domknął.
Jest jeszcze w grze.
Bez dobitek, szefie. Albo nawet bez.
Chciałem między nogami. Dobra, to lecę. Cyk.
Oj, zahaczył.
No trochę się zestresowałem, nie ukrywam. Myślałem.
O, ja tak lubię takie wykończenia. Soczyste, wychodzisz i cyk.
Bez zabawki.
Dawid, tu go Michał podpuszcza. Ty, ale to jest zajebiste.
No, myślę, że jest git chyba. <laughs>
Dawid, idę do ciebie, bo muszę ci dać trochę otuchy, wesprzeć.
Po co i tak mu cały czas pomagasz?
No, jak co błagam?
Sprzedałeś mi na wszystkie moje słabości.
Nie.
A ja słyszałem.
Co mu powiedziałem?
Gdzie słabszej, co zrób.
Nie, nie mówiłem gdzieś zawsze, obiecuję.
Patrz, jak się śmieje.
Nie, no nie, śmieję się, bo to nieprawda.
Nie mówiłem ci. Widzisz?
A, tak, to jest wszystko.
Wszystko kłamstwo. Idziemy do tutacza, piłeczki twoje. Ale będziesz mu dawał nieprzyjemne, coś czuję. Seniorskie, no okej, okej.
I don't wanna, no, I don't wanna, I don't wanna keep playing with you, keep playing.
Pyk.
Oj. Kurde, dobry strzał. Przyjemną dał taką. Oj. Ale lewa pójdzie. O! Dawid, ja ci współczuję dzisiaj, naprawdę. Siedzi. Zboczna siatka.
No to nie do wyjęcia jest takie. O, tu taka ciężka, ale tu cyk. Cyk. Ja.
Ja nie!
O! Kurde.
O kurde. Nie, dobra, dobra, ja nie mam pytań.
Ajajaj.
Taka trudna piłka.
Ty, dobrze przyjął. O matko! Dawid, po palcach, nie? Dawid, po palcach było? Tak? <laughs> Po palcach.
No, wyjął, wyjął.
Nie no, sztos.
Aż mi coś do oka wpadło. <laughs>
Kurde, sztos te strzały. Drodzy Państwo, to co się dzieje w dzisiejszym odcinku sprawia, że mam uśmiech na twarzy, bo lubię oglądać tak utalentowanych młodych zawodników, także żółwia zbijam. I mordo, przejdziemy do strzałów z dystansu. 20 metr, 10 strzałów. Mówiłeś, że z dystansu jest dobrze, nawet wysyłałeś mi coś z lewej nogi.
Tak, tak. No coś tam potrafię. Zobaczymy, czy mówię prawdę.
Coś tam potrafię, gość tak ładuje. Dawid, będzie dobrze? Dystans?
Nowe rękawice założył i kurde, coś nie może jej przetestować chyba.
Co dystans? No strzały dystans. Teraz dystans. Dobrze będzie? <laughs> Dobra, biedny Dawidek dzisiaj.
I don't wanna, no, I don't wanna, I don't wanna keep playing with you, keep playing.
Gotowy?
Ja pierdoczę. <laughs>
Można się rzucać! <laughs>
Ja pier...
No tak.
Siatkarz Dawid.
Siatkówka.
Ty, ale mocny Dawidku, nie?
Ja!
Bez punktu. Oj, mocny.
Ajajaj.
Testuję te rękawice. Lewa? O kurde. Nie.
Na chwyt, na statystykę było.
<laughs> Dogrzał, dogrzał. No nie, dobra, dobra.
Było! Dobra.
Bramkarz Gekon w tym wypadku.
<laughs>
Tylko patrzył. A, się kurde. Ja pierdzielę, to tak leci.
Fajnie leci, no.
Nie.
Ja!
Jo, lewa noga.
Kur.
O stary.
Jakieś ustawianie się będę bawił. No.
No, w kozioł taka nieprzyjemna. Gdzie to wpadło? Bo zasłoniłeś mi, nie widziałem bramki. <laughs> Kurde! Powtórkę muszę sam zobaczyć teraz.
Dotarliśmy do końca dzisiejszego odcinka. Przede wszystkim, po pierwsze, zanim podziękuję Kubie, to chciałem podziękować też wszystkim, którzy nas tutaj zaprosili do ośrodka Legii, czyli Legia Training Center. Mogliśmy sobie ponagrywać, pokopać. Ja dzisiaj dobrze, ja MVP, podobno chłopaki mówią, że bezbłędnie. Dziękuję, Kuba, raz jeszcze.
Dzięki bardzo, dzięki za zaproszenie.
Przyjemność. No daj tak, daj tak.
Może tak i tak. Może być.
Dawid, chciałbyś to podsumować jakoś?
Z tej całej puli zawodników, z którymi miałem styczność, to top 1.
Tak mówisz, ale bierzesz pod uwagę...
Tak, nie. Wszystkich, z którymi miałem styczność. Nikt tak w sensie pod względem strzałów.
Ale to pod publikę czy tak?
I nie mówię, to nie jest... Nie, mówię serio. Serio pod względem
Okej.
Ty, ale...
strzałów, że i jedna i druga noga, wszystko. I jeszcze te na przykład jak próbowaliśmy te z pierwszej, wszystko to tak soczyście i to słuchać było, że czysto siadało.
Mieliśmy zawodników w pierwszej ligi Ekstraklasy.
Nic. Nie, bo mówię poważnie.
Oj, to jest mocne.
Pod względem taki potencjał, to ja się boję, co będzie później.
Ja się nie boję.
Dzięki bardzo, miło, miło.
Ja się cieszę, w końcu ktoś będzie mógł huknąć tej reprezentacji.
To prawda.
Życzę Ci przede wszystkim zdrówka, tego, żebyś się trzymał kadry dalej aż do samego końca.
Mam nadzieję.
Powiedz mi tak, chciałbyś kogoś pozdrowić na koniec?
Pozdrawiam moją dziewczynę Wiktorię. A tak to nie mam, musiałbym chyba tu z godzinę siedzieć, żeby tak już <laughs> pozdrawiać wszystkich. I pokój 27, bo mieszkam w 27 w Bursie, więc Franka Chojaka i Jana Ziółkowskiego pozdrawiam.
Słuchaj, jeszcze... Kto lepszy w FIFA, Franek czy ty?
Ja.
A, widzisz.
Zdecydowanie ja.
Franek, musimy potrenować. Jak coś, to wbijaj do wujka. Ostatnie, najtrudniejsze pytanie. Gdybyś miał wybrać ligę, w której kiedyś byś grał, czy to będzie La Liga?
Tak, tak.
Tak?
Chciałbym w Hiszpanii. Tam też ciepło jest, więc fajnie.
Oj, tak nawet cieplej niż dzisiaj.
No.
Dziękujemy, wbijajcie też na wszystkie Instagramy nasze, macie tutaj u góry. Trzymam kciuki i widzimy się na rewanżu za jakiś czas, mam nadzieję.
Wpadnę, nie ma problemu.
Dobra, przybijam w takim razie.
Dzięki bardzo.
Na razie, piona.